Śniadanie z muzami. Magazyn publicystyki kulturalnej.
Pięć minut po jedenastej.
Magazyn publicystyki kulturalnej.
Są bardzo młodzi, a już wiedzą, jakimi drogami powinni podążać. El-Jazz od jakiegoś czasu stał się ich sceną, na której mogą pokazać się publiczności. Fantastycznie śpiewają, wygrywając festiwale i konkursy, nie tylko w Polsce. A co ich łączy? Młodzi wokaliści pracują pod okiem Moniki Litwin-Dyngosz. Śpiewająca utalentowana młodzież odwiedziła naszą rozgłośnię, opowiadając o swoich sukcesach i marzeniach.
Świat jest hojny, gdy nie pragniesz nic, gdy spokojny śmiechem zdobisz dni.
Wyjątkowi goście dzisiaj. Rozpocznę od przedstawienia pani profesor Monika Litwin-Dyngosz. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Która przedstawi swoich utalentowanych uczniów.
Przedstawię z przyjemnością część moich bardzo utalentowanych uczniów, ponieważ mamy tutaj dzisiaj delegację. Mamy Olę Antczak, znakomitą piosenkarkę, równie pięknie śpiewającą Małgosię Manthey, Dominikę Dyngosz i Tomka Wielińskiego.
Jak długo chodzicie na zajęcia do pani Moniki i jakie drogi, no nie pytam córki, chociaż za moment z córką będę rozmawiać, i jakie drogi was zawiodły właśnie, aby uczyć się u pani Moniki Litwin-Dyngosz? Małgosiu.
Ja się uczę chyba od trzeciej klasy, czyli od chyba czasu, jak miałam dziewięć lat około. I w sumie to było tak, że w pierwszej klasie się uczyłam u jednej pani, w drugiej klasie u drugiej pani. I jakoś moja mama się znała z panią Moniką i, i tak poleciła mi panią Monikę i przyszłam do pani Moniki. I od tamtego czasu się uczę u pani Moniki.
Ola, <laughs> opowiadaj, jak długo się uczysz?
Ja od jakiejś czwartej klasy, ale przedtem chodziłam jeszcze na zespół w mojej szkole. Pani Monika właśnie prowadziła. I gdy pani Monika zrezygnowała z uczenia w M D K u, to zapytałam się, czy mogę chodzić indywidualnie jeszcze i się, no, chodzę.
I już się czujesz piosenkarką?
No, nie wiem. No może trochę, tak.
Cóż za skromność. Tomek, jak długo?
Ja uczyłem się u innej pani do trzeciej klasy. Następnie w czwartej klasie rodzice zapisali mnie do pani Moniki, którą właśnie rodziców koleżanka poleciła. I bardzo dużo się u pani Moniki nauczyłem i cieszę się, że mogę mieć z nią zajęcia.
Dominika, ty właśnie jako skazana na <laughs> zajęcia u mamy?
No u mnie było tak, że na początku jak y, chciałam uczyć się śpiewać, to nie wybrałam mamy. W ogóle uczyłam się u kogoś zupełnie innego.
Wydaje mi się, że jakoś po dwóch latach, półtora roku, coś takiego, stwierdziłam, że spróbujemy z mamą. Jednak mając nauczycielkę śpiewu w domu, no jest to wygodniejsze niż żeby jeździć gdzieś tam w miasto albo, albo coś. No i no jakoś tak stwierdziłyśmy, że spróbujemy. Że nie ma, nie ma gwarancji, że nam się uda dogadać, no bo jednak jak <laughs> uczy cię ktoś, kto jest z twojej najbliższej rodziny, to jest to trudniejsze niż gdyby uczył cię ktoś obcy.
Obcy. To prawda.
I początki były ciężkie, <laughs> nie powiem, ale teraz już jest dobrze i jestem bardzo dumna z tego, co nam się udało wypracować, bo faktycznie jest tak, że nawet jeżeli mama mówi mi jakieś uwagi, to już nie biorę tego tak personalnie do siebie, bo na początku tak było.
Czuję, jak się ukorzeniam, nie chcę już pętać się. Tu jest moja ziemia, ona woła mnie. Pragnę
Pani Moniko, czy te zajęcia są po to, aby pani uczniowie spełniali swoje marzenia? Bo każdy chyba z was marzy o tym, żeby zawodowo potem parać się muzyką, prawda? Tomek, tak?
Tak.
Dominika?
Ja tak.
Małgosia?
Tak.
Ola?
Mhm.
Zdecydowanie tak. Pomagam młodym ludziom spełniać te marzenia. Wielu z nich pracuje, bo to jest też praca, tak? To, to są ogromne marzenia, ale też okupione pracą, dość intensywną pracą, bo, bo często jest tak, że wielu ludziom się wydaje, a każdy śpiewać może, ty masz talent, idź, no mam talent. <laughs> To nie do końca jest tak, ponieważ ten talent bardzo często wystarcza na krótko. Tu ja mam przyjemność pracować z bardzo zdolnymi młodymi ludźmi, ale też bardzo pracowitymi.
Ale to jest taka praca od konkursu, od festiwalu do festiwalu? No bo musi być jakiś taki cel wytyczony, prawda?
Często tak jest. To akurat ta reprezentacja, którą mamy dzisiaj w studio, rzeczywiście bardzo często bywa na festiwalach, bardzo dużych festiwalach, trudnych, pod tym względem, że one mają często zasięg ogólnopolski, zasięg międzynarodowy. Właśnie Małgosia całkiem niedawno wróciła z festiwalu międzynarodowego w Bułgarii, gdzie otrzymała pierwsze miejsce. Była jedyną reprezentantką Polski na festiwalu, który trwał tydzień, gdzie było kilka tysięcy uczestników. Także no to są um, ogromne wyróżnienia i nagrody za, za, za tą pracę, którą oni wykonują, ale jednocześnie na pewno sprawia to y, ogromną radość y, im.
I to jest taki naturalny doping do pracy kolejnej, prawda?
Na pewno tak, na pewno tak. Oni pięknie się rozwijają, poznają wspaniały repertuar, tak, bo, bo, bo pracujemy, nie wiem, nad piosenkami Wodeckiego, nad piosenkami Zauchy, nad y, piosenkami z tekstami Osieckiej, Młynarskiego. To jakby na co dzień tego nie mają szansy specjalnie poznać. Pracujemy nad wieloma piosenkami musicalowymi, filmowymi, disneyowskimi. One są bardzo trudne. To nie jest tak, że od razu można pewne rzeczy zaśpiewać. I mnie bardzo cieszy to, że oni się w to wkręcają. Cieszy mnie też to, że właściwie nie pracujemy tylko od konkursu do konkursu, bo coraz częściej mamy okazję wystąpić na żywo, spotkać się z publicznością.
El-Jazz trochę stał się taką waszą estradą, prawda?
Tak, bardzo się cieszymy, jesteśmy bardzo wdzięczni panu Józefowi Eliaszowi. No i pani Katarzynie Manthey, która no, podjęła taką inicjatywę skontaktowania się z panem Józefem i zaproponowania mu właśnie naszych koncertów.
A czy jak ci młodzi ludzie przyjdą na zajęcia i powiedzą, chcemy wystąpić w telewizyjnym show, to co pani profesor powie?
No niektórzy mieli już tą okazję.
A, się domyślam.
Tak? To jakby ja nie mam nic przeciwko, tak? No jeżeli chcą wystąpić i ja wiem, że e, mają szansę tam e, zaistnieć, to jak najbardziej tak.
Będziesz próbować, Gosia?
Tak. W sensie, w sensie, że...
Dalej?
Y...
Że pójdziesz do jeszcze innych programów?
Tak. W sensie...
A może jeszcze wrócisz do tego samego programu?
<laughs> Możliwe. Nie wiem, nie, nie mogę jeszcze za bardzo mówić.
No właśnie, nie możemy mówić, ale <laughs> lada chwila w pewnym programie na głosie
Tak.
Powiecie.
będziemy mogli zobaczyć, tak. I to chyba już we wrześniu.
Dominika, a ty?
Tak.
Mm, ja czuję, że chyba takie programy nie są dla mnie.
A, a Ola?
Może kiedyś spróbuję, aczkolwiek teraz jeszcze nie wiem, czy jest na to czas dla mnie.
I Tomek.
Ja też kiedyś bym chciał spróbować, ale teraz też jeszcze nie jestem pewien, czy to dobry czas.
Strażacka wieża, na wieży strażak zasnął i chrapie. W dole pod wieżą gapią się gapią.